Trwa remont wieży kościoła pod wezwaniem Świętego Wita w Śmiglu. Inwestycja ma się zakończyć w tym roku. Kościół pod wezwaniem Świętego Wita znajduje się na cmentarzu w Śmiglu. Wybudowano go w 1798 roku. Znajdujące się tam ołtarze są zdecydowanie starsze, pochodzą z początku XVI wieku. Remontu wymaga wieża kościoła, ten musi być gruntowny, a oszacowano go na 240 tysięcy złotych.
W ubiegłym roku, w 2014, zrealizowaliśmy pierwszą część za 100 tysięcy złotych.
Główną ideą funkcjonowania jest zwiększenie świadomości ekologicznej poprzez inwestycje w odnawialne źródła energii, które realizowane są na terenie Polski w klimacie zrozumienia oczywiście i akceptacji.
W tym roku musimy dokończyć całe przedsięwzięcie i za 140 tysięcy zrealizować dalsze plany, które będą zakończeniem remontu całej wieży, która jest pokryta gontem.
Firma zaprasza na stronę internetową www.domrel.pl. Sędzia główny Krzysztof Rybowski daje sygnał, aby pierwszy zawodnik
Szczególny kościół, bo kościół, w którym znajduje się ołtarz ucznia Wita Stwosza, przestrzeni XV-XVI wiek, bardzo cenne rzeczy tam się znajdujące i sam kościół, który także jest takim tutaj pierwszym kościołem na tym terenie tutaj śmigielskim, a dokładnie Koszanowa, który kiedyś właśnie gromadził całą ludność tutaj z tych okolic.
dzisiejszych zmagań zjawił się na parkurze. Jest to Mikołaj Ranka, będzie powoził kucem, singlem. Mikołaj Ranka, Zielonskały Targowisko, pierwszy uczestnik dzisiejszych 12 już włoszczańskich zawodów w powożeniu zaprzęgami Memoriał Ireny Szelmasińskiej.
Na jakim etapie obecnie jest remont?
W tym roku będziemy kończyli, czyli kryli gontem, będziemy wzmacniali tamte części głównych podpór, które stanowią fundament tej wieży.
Przygotowuje się Krzysztof Szczepaniak. W dniu dzisiejszym jeszcze będę prezentował innych tutaj uczestników
Całościowe dokonanie ma się zakończyć w październiku.
Remont wieży, tak jak już wspomnieliśmy, jest kosztowny. Na ten cel udało się zdobyć fundusze z zewnątrz. Wsparcia udzielają też parafianie.
Dostaniemy wsparcie takie finansowe z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego z Warszawy, także i z Poznania, od marszałka, także tutaj z naszych tej rzeczywistości lokalnej, z powiatu, od pana starosty.
przewidzianych na godzinę 15. To wszystko w trakcie właśnie będziemy prezentować. Ważny element zawodów to patronat medialny Radio Elka, Gazeta Kościańska, Witryna Śmigielska.
No i oczywiście podziękować tym wszystkim, którzy tak systematycznie troszczą się, prawda, zawsze, zawsze ilekroć trzeba tej pomocy, to myślę, że ją znajdujemy i znajdziemy w dalszym ciągu, bo tych spraw jest jeszcze dosyć dużo, żeby w tym roku za te 140 tysięcy cały ten plan zakończyć remontu tego kościoła Świętego Wita w Śmiglu.
Mikołaj Ranka, pierwszy zawodnik dzisiejszych zawodów, wjechał na parkur. Za chwilę się ukłoni sędzia. Tym gwizdem dał znak, że może wystartować zawody, że może w ciągu 35 sekund.
Na dokończenie remontu potrzeba jeszcze około 100 tysięcy złotych. Proboszcz parafii pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Wniebowziętej liczy, że z pomocą ludzi o wielkich sercach uda się zakończyć inwestycję jeszcze w tym roku.